Zobaczcie, ile tam drobnicy po drodze. O, chyba mi szczupak w niego uderzył. O, hu, hu. Ale mi szczupak idzie, widzieliście to? Nie trafił. Szczupak mi znowu atak. O, patrzcie, wziął znowu. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale MDD Fishing Team. Jak widzicie, dzisiaj ze sobą mam ultralighta, czyli misja okoń. Generalnie kijek od 0,5 do 7 gram. Będę używał gum, jak widzicie spin mat, woblerki, jerki, takie małe. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie przedłużam, a wy oglądajcie. Siedzi. Jest pierwszy okoń, ale bardzo słabe branie. Ale powiem wam, że założyłem samego rana, założyłem robaczka z Imana i to mi wygląda na ładnego oksa. Czy to szczupak? Szczupak. A, już myślałem, że oks. Też taki mały. No zobaczcie, pierwsza rybka dnia. Grzdylek taki tam do 50, może 50 nawet. Już wam pokazuję, na co wziął. To jest robaczek od Zimana na główce stojącej. Także tak to wygląda, szuranie po dnie. Siedzi następny. Znowu szczupak, no nie wierzę. Rzut po rzucie. A bank szczupak jest.
Już trochę ten jest większy trochę chyba niż ten poprzedni. O, na ultralightie to <laughs> robi co chce. No, widzicie? Robaczek i szuranie przy samym dnie. O, ładny jest. Chodź, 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 kolego. Dostał z boku. Jeszcze świecę zrobił. Nie chcę do podbieraka twardo. Chodź, chodź, kolego. No to zobaczcie, przyjechałem na okonie. I drugi szczupak. <laughs> Także zacząłem od rana, od 6. Zaraz go zmierzymy. No ale wygląda na pod 80. Zaraz wam pokażę robaczka, na którego wziął. No zobaczcie, mierzymy i równiutkie 79 cm. Odpoczął sobie już w podbieraczku. Zobaczcie, wielki łeb ma, no. Piękny. O, szedł. No a tu macie po raz kolejny robaczek od Zimana, TRD, bug. Jak widzicie, no, szuranie po dnie, przeciąganie robi robotę. Ja już miałem branie, no. Siedzi. Mamy pierwszego okonia. Tam jest takie wypłycenie. I od razu strzał okonia. Nieduży. Mały budelek. No zobaczcie, najpierw łapałem gumą. Nie miałem kontaktu, później założyłem robala. Na robala miałem dwa szczupaki, jak widzieliście. No i teraz postanowiłem, że założę speedmada, żeby łatwiej okonia znaleźć. Bo liczyłem na te większe z początku, ale jak na razie trzeba ich poszukać.
Siedzi. Co to? Mały okoń. A to nie okoń. To jest rekin szczupak. <laughs> Zobaczcie, to no nie wierzę. O grubo. Poszedł. Ale miałem branie, no. W ciągu zwijałem żerka i pukło. Idzie, idzie okoń, bo widziałem. Siedzi. <laughs> Patrzcie, odprowadzał, odprowadzał, aż wziął. A było widać, w kółko się zrobiło. No i kolejny okonek na salmo. Poszedł. Siedzi, nie. Puknięcie było, ale... Tłuką mi tego jerka, nie mogę się wpiąć. Idzie, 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 idzie. Siedzi. Zobaczcie, ile okonia idzie za nim. <laughs> Masakra. Nieduży ten okoń. Ale gryzą, gryzą. Po raz kolejny jerk. No, poszedł. Idą, idą, zobaczcie. Normalnie fala się robi. Patrzcie, patrzcie. Siedzi, siedzi. A znowu malutki. Ale tłuką jak szalone. Widać, że żerują.
Patrzcie, wpadło od razu, coś siedzi. No nie zdążyłem podbić. A zaraz założę w kolorze okonia właśnie też. No jak widzicie, rozmiarowo wszystko to samo. No dobra, puszczamy go. A teraz założyłem sliderka 5 cm, ale w kolorze okonia. I siedzi. No, <laughs> chwilę tylko zakręciłem. No nie, chociaż ten będzie chyba dzisiaj jak na razie największy. No zobaczcie teraz w kolorze okonia. Ciutko większy niż poprzednie. Ole miałem bronię. Siedzi. O. Czyżby ciutko większy? Tak fajnie walczy. Ja tylko wrzucę. A tam daleko są. Jak stoją, to od razu biją. O, chyba najładniejszy dzisiaj będzie, co? No zobaczcie. Taki już z 20 parę. No wracaj, kolego. Siedzi następny. O ile go odprowadzę, tam już za nim idzie. Ale powiem wam, że z tych najmniejszych weszło się trochę te większe. No a tam teraz gdzie rzucam jest z 1,5 metra. No dwa nie będzie, nie wydaje mi się. Tylko że jest bardzo wysoko zielsko. A już coś tam było. A już miałem branie znowu. Siedzi. Aż patrzcie, wyskakują. Siedzi. Następny. Także jak widzicie, prowadzę nad samym zielskiem. Nieduże to okonie, ale zabawa jest jak nie wiem.
Siedzi. Pierwszy raz rzuciłem w tamtą stronę i od razu siedzi. Tam jest masa też zielska. Zobaczcie, ile tam drobnicy po drodze. O, chyba mi szczupak w niego uderzył. O, hu, hu. Chyba mi w okonia szczupak uderzył. Tak. Nie jest duży. Ale muszę podbierak wziąć, bo tak tego nie wyjmę. A, nie jest taki bardzo zły też. Oddaj mojego okonia. A, patrzcie, puścił. Zabrał konia. Siedzi. Siedzi. Mały garbus. A brania trochę się uspokoiły, już rzadziej są. Ale gryzą jeszcze. Ale mi szczupak idzie, widzieliście to? Nie trafił. Szczupak mi znowu atak. O, patrzcie, wziął znowu. O, patrzcie, drugiego konia straciłem.
Siedzi. Co to? Szczupak. No, ale dzikus na spinmada. Ale malutki. A zobaczcie, nieduży. Ale jeszcze wziął na sam koniec. Poszedł. Siedzi. Dwa razy bił, a to okoń. No miałem się zwijać, ale złapałem szczupaczka, teraz okonia, także jeszcze chwilę porzucam. No ja już kończę, takie małe podsumowanie. Jak widzieliście, z rana skupiałem się na głębszej wodzie, udało się to wyjąć dwa szczupaki i okonia. Potem nagle cisza, także poszedłem na płytsze miejsce. Miejsce, w którym no naprawdę zielska było mega dużo, praktycznie prawie że pod powierzchnią. No i co, zacząłem tam łapać jerkami. Także małe jerki robiły robotę, udało się zrobić sporo brania okonia. Z tego jeszcze, <laughs> jak widzieliście, dwa razy mi szczupak bił w okonia. No niestety nie wyjęte, no ale takie podejrzewam, ten pierwszy ciutkę mniejszy był, ale ten drugi już był taki 70, jak nie więcej. Także działo się. Jeżeli mielibyście jakieś pytania odnośnie sprzętu, przynęt, nie wiem, coś by was interesowało, dajcie znać. No nic, żegnam się z wami i trzymajcie się. Do następnego.